Siemanko, z tej strony Feeder Fanatics. Słuchajcie, długo się zastanawiałem, czy nagrać ten filmik i jak go nagrać i kiedy go nagrać. Ale mówię, w końcu trzeba to nagrać. Słuchajcie, postanowiłem zakończyć projekt Feeder Fanatics. Próbowałem stawać przed kamerą w tym roku. Nie wiem, nie ma już takiego fanu, nie ma już tej zajawki. Nie wygląda to moim zdaniem spoko, a nie chcę też obniżać jakości kanału. Kanał zostanie na YouTubie, żebyście sobie mogli dalej oglądać, powracać może do tych relacji. Myślę, że parę fajnych filmów mi się udało nakręcić. Z tej strony też chciałbym podziękować wszystkim, którzy obserwowali, którzy subskrybowali, za te wszystkie wyświetlenia, łapki w górę. Kiedy zakładałem kanał, nie sądziłem, że nie wiem, przekroczę 1000 subów chociaż. Także dzięki. Dzięki dla wszystkich członków ekipy, dla wszystkich, którzy przyczynili się do rozwoju kanału. Specjalne podziękowania dla Adriana, dla Waldka, dla wszystkich sponsorów, którzy pomogli gdzieś rozwinąć kanał, dla wszystkich uczestników moich dwóch pucharów. Naprawdę nie sądziłem, że będzie taka frekwencja. No i co, słuchajcie. Łamcie kije i tylko czyste wędkarstwo. Trzymajcie się.